Witajcie. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o cynamonie. Jest to najstarsza przyprawa świata. W przeszłości cynamon bywał towarem droższym niż złoto. Cynamon występuje w dwóch postaciach, sproszkowanej lub w takich zwiniętych w rulonik kawałkach, tak zwanych laskach. Powstaje przez wysuszenie kory drzewa o nazwie cynamonowiec. Mamy dwa rodzaje cynamonu, cejloński, który ma smak słodki, a laski są miękkie, oraz kasja, twardszy i ciemniejszy. Cynamon jest źródłem błonnika, żelaza, wapnia i manganu. Jest naturalnym antyoksydantem, czyli opóźnia proces starzenia się komórek. Zapobiega nowotworom i chorobom układu krwionośnego. Ma właściwości przeciwgrzybicze, antyalergiczne, bakteriobójcze i dezynfekujące. Wyciąg z kory cynamonu leczy niestrawność, wzdęcia i brak łaknienia. Poprawia trawienie i obniża poziom glukozy we krwi. Cynamon poza tym dobrze działa na pamięć i sprawność umysłową oraz poprawia dopływ krwi do mózgu. Cynamon pasuje do ciast, herbaty, kawy, napojów mlecznych i mięs. Używa się go również do aromatyzowania nalewek. No i ciekawostka, jeżeli dodamy pół łyżeczki cynamonu do kawy lub herbaty fusiastej, to wtedy ten cynamon pięknie te fusy skleja. I taką herbatę lub kawę dużo łatwiej pić, no i oczywiście jest też dużo smaczniejsza. Moi drodzy, zapraszam Was na mój blog anka gotuje kropka p l i zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam i życzę smacznego.